Dzień dobry. Dzisiaj w naszym studiu pod Jaskółkami gościmy Olgę Strużynę Mazurkiewicz, która zajmuje się tak naprawdę wpływem wnętrz na zdrowie człowieka i jego samopoczucie.
Dzień dobry. Tak.
Chciałyśmy porozmawiać o tym, na ile możemy poprawić właśnie swoje samopoczucie albo pogorszyć
Też tak można.
naszym otoczeniem.
Tak to bywa. Taka krytyk architektury Sarah Williams powiedziała właśnie, że nasze otoczenie może nam pomóc albo może nas zranić wręcz. Więc to rzeczywiście różnie, różnie bywa, ale jestem po to, żeby pomóc stworzyć taką przestrzeń, która pomaga pacjentom wrócić do zdrowia, w którym czują się, w której czują się bezpiecznie i powoli ich samopoczucie się polepsza.
Ale w ogóle skąd przyszło Ci do głowy zająć się akurat taką dziedziną, bo nie wydaje się to kierunkiem akademickim i bardzo powszechnym zajęciem.
No teraz to już się zmienia, ale faktycznie jak zaczynałam, to, to, to przyszło tak do mnie stopniowo, powoli. Na początku oczywiście to była historia związana z chorobą mojej babci, która była chora, miała dwa nowotwory. I na początku leczenia ona jeszcze wyrażała taką chęć nawet do zrobienia remontu w domu, w ogóle do wrócenia do domu ze szpitala. Kiedy się stało to niemożliwe, to po prostu przebywałam z nią w szpitalu, no i spędzałam z nią tam dużo czasu. Takim też mocnym punktem w tym wszystkim, kiedy już była naprawdę chora, było to, że miała zawsze ze sobą żółty kocyk. I kiedy przechodziła z jednego szpitala do drugiego i kiedyś był taki moment, że ten kocyk żółty, mięciutki, taki naprawdę przyjemny, pachnący jeszcze jej domem, został gdzieś na izbie przyjęć, a ja nie mogłam po niego iść, to ona bardzo ubolewała na tym. I dopiero po pewnym czasie, kiedy mama go przyniosła, ona się po prostu rozpromieniała. rozpromieniała. I te doświadczenia mm, gdzieś tam we mnie zapadły, bo to była moja taka ukochana babcia. I kilka lat po jej śmierci szukałam jakiegoś nowej pasji. No, chciałam pogłębić tak naprawdę moją przygodę z projektowaniem wnętrz. I znalazłam w Stanach taką dziedzinę jak psychologia designu. I tam Na tych zajęciach dowiedziałam się o tym, jak przestrzeń jest ważna dla, dla nas, dla pacjentów szczególnie, jak ta przestrzeń może nas albo wspierać i dawać nam lepsze samopoczucie, albo wręcz nas właśnie ranić i być taka nieprzyjazna. I po tym certyfikacie dowiedziałam się właśnie o całej takiej nauce, o całej takiej gałęzi psychologii architektury czy neurobiologii i zaczęłam pogłębiać swoją wiedzę na ten temat. Stąd powstała też fundacja. Fundację założyłam dwa lata temu i od tego czasu udało nam się również wyremontować dwie przestrzenie w szpitalach onkologicznych, jeden w Wieliszewie, drugi w Siedlcach. I właśnie w zgodzie z tymi zasadami psychologii architektury chociażby. No i tam też pacjenci mogą troszeczkę w przyjemniejszym otoczeniu przebywać podczas leczenia.
Jakie są właśnie te najważniejsze zasady? Jak to powinno wyglądać, takie poprawnie skonstruowane wnętrze?
Mhm. Ale w szpitalu czy w, czy w domu?
Może porozmawiajmy najpierw w szpitalu, skoro, skoro mówimy o tym, co już jest zrobione i, i, i jakie te zmiany były, co, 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 co najważniejsze się okazało w tym wszystkim.
Mhm. Tak, tak, rozumiem. Mhm. Tak, bo, bo jest kilka takich podstawowych zasad i tak naprawdę bardzo ważny jest taki kontakt z naturą. Albo żeby to był widok za oknem na zieleń, a jeśli to nie jest możliwe, to żeby tą zieleń, tą, tą naturę przenieść do wnętrza. I my tak też staramy się robić. Pomagają nam tym chociażby najprostszy sposób fototapety z widokiem na las, na zieleń czy na jakiś pejzaż nadmorski. To od razu pacjentów uspokaja, to ma, to, to zmniejsza stres. Oni się mogą w takiej przestrzeni wyciszyć. Drugą, drugim czynnikiem jest oświetlenie. Ono nie może być takie mocne, rażące. Najlepiej, żeby było ciepłe, no, dopasowane do, do przestrzeni. Ważne jest też, żeby tam były takie kolory właśnie z natury. Jeśli wybieramy meble, to żeby to nie, czy, czy malujemy ściany, to żeby to nie były krzyczące kolory, tylko właśnie wzięte z takiej palety z przyrody po prostu. Co jeszcze jest ważne? Fajnie, żeby w tej przestrzeni pobudzić wszystkie zmysły pacjenta. Teraz w Siedlcach udało nam się umieścić dyfuzor z takim zapachem delikatnym lawendy.
I taka budka z dźwiękami, z ptasimi, z ptasim śpiewem. Pobudzamy tutaj właśnie zmysł słuchu, właśnie węchu. Fajnie też jak gdzieś tam jest rzucona tkanina, tylko w szpitalach to nie jest możliwe za bardzo, więc udało nam się w jednym pokoju w Wieliszewie przemycić, mogę tak powiedzieć, taką kanapę, która ma delikatną taką strukturę, że, to nie, że, że pod dotykiem wyczuwamy tam po prostu jakieś takie chropowatości. I to też fajnie pobudza zmysł dotyku. Oprócz tego jest jeszcze taki czynnik jak zmniejszenie hałasu, czyli ta akustyka jest ważna, więc stosujemy takie przegrody akustyczne. No, w szpitalach już to jest gdzieś tam dostosowana jest też temperatura i wilgotność. U pacjentów onkologicznych no, nie zawsze możemy liczyć na klimatyzację, bo oni właśnie muszą być w cieple. I tutaj są takie, <laughs> zawsze, zawsze jest to powietrze dosyć suche, a, ale generalnie w domu powinniśmy mieć dosyć wilgotne. To, to, to jest po prostu sprzyjające też dla naszego ciała i odczuwania. No to, to przede wszystkim te, te punkty.
No tak, ale to, to przejdźmy do domu.
Dobrze.
<laughs> Bo, bo szpital szpitalem wiadomo, że są różne obostrzenia.
<laughs> No tak.
Też podejrzewam, że nie w każdym szpitalu dałoby się wprowadzić zapach, czy, czy no, kocyki to wiadomo, że zawsze są problematyczne.
Mhm. Mhm. No są trudności, tak, tak.
Natomiast w domu mamy większe pole do popisu, rozumiem.
No dokładnie, dokładnie tak, a, a nadal pacjenci poprzez to, że, że to ciało choruje, um, oni potrzebują, żeby to otoczenie było bezpieczne, żeby ono stanowiło taką ochronę, bo kiedy to nasze ciało jest chore, my tracimy tą taką powłokę ochronną i przez to ta przestrzeń, do której wchodzimy, gdzie mieszkamy, ona powinna stać się taką ochroną, my się tam powinniśmy czuć bezpiecznie. Dlatego może jak Państwo nas oglądają, to można zrobić takie ćwiczenie, po prostu usiąść sobie wygodnie w fotelu, zamknąć oczy i zapytać nas, czy ta przestrzeń domowa, gdzie jesteśmy, czy dobrze się tam czujemy po prostu. Bo <clears throat> pacjenci właśnie na trzy rzeczy zwracają uwagę, że jest za mało przestrzeni w ich otoczeniu mieszkalnym, że jest za mało światła, jasności i że jest za dużo bodźców, czyli właśnie na przykład ten hałas, czy ten zapach jakiś taki nieprzyjemny, to zaczyna tak dokuczać bardziej niż jak jesteśmy zdrowi.
Wchodzimy do domu i, i sprawdzamy po prostu. Najlepiej po prostu sobie przejść przez to mieszkanie i zobaczyć, czy, czy my się tam dobrze czujemy. Zasady są dosyć podobne, bo też bardzo ważny jest ten kontakt z przyrodą. Więc super, jeśli mamy widok za oknem na drzewa. Jeśli nie, to na przykład można właśnie jakieś zdjęcie sobie wydrukować w najprostszy sposób albo jakiś obraz kupić z widokiem na drzewa czy na wodę. Coś, co też jest dla nas przyjemne, bo pamiętajmy, że ten, te nasze wybory to są zawsze indywidualne, one są nasze. Co innego się tobie podoba, prawda?
No tak.
<laughs> A co innego właśnie mi czy, czy komuś innemu. Ważne jest światło, żeby był dostęp do światła dziennego, szczególnie o poranku, ponieważ takie światło to niebieskie, ono też produkuje ten zdrowy kortyzol, więc rano jak najbardziej jasne światło. Wieczorem z kolei ma być to już światło ciepłe, więc mówią naukowcy, żeby przed spaniem na godzinę minimum, żeby wyłączyć telefony, co nie jest łatwe, ekrany telewizorów, komputerów, ponieważ tam jest emitowane właśnie to światło niebieskie, które wieczorem jest szkodliwe, bo zabija wtedy się produkcja melatoniny.
Nie oglądać telewizji w łóżku, jednym słowem.
Dokładnie, nie oglądać telewizji w łóżku. A wracając do tych punktów, to, to właśnie ten kontakt z naturą, to światło, znowu kolory zbliżone do naturalnych, nie jakieś krzyczące, chociaż oczywiście jeśli ktoś uwielbia czerwień, no to, to trudno, to, to nie wyrzucimy tej czerwieni z domu, ale generalnie, żeby to były takie kojące kolory. Ważne są też kształty. Im więcej zaokrągleń w domu, w domu, tym to jest bardziej korzystne dla umysłu. Kolory, kształty, wilgotność, o której wspominałam, a która w szpitalu nie zawsze jest możliwa do osiągnięcia. Wilgotność powinna być tak na poziomie czterdzieści do sześćdziesięciu procent. Teraz są takie nawilżacze też powietrza, więc no, czasami to trudno uzyskać. Można też w najprostszy sposób, tak jak kiedyś, na przykład u mnie się wieszano na, kalory, na kaloryfery takie pojemniki z wodą, czy mokre prześcieradło. Temperatura jest istotna. Nie w każdym pomieszczeniu taka sama, tak między dziewiętnaście a dwadzieścia jeden stopni. I znów to, żeby pobudzać zmysły, czyli żebyśmy słyszeli gdzieś tam ulubioną naszą muzykę, czy dźwięki z natury, śpiew ptaków, odgłosy strumy, strumienia płynącego. Zapachy właśnie najlepszy jest i nie polecam tu kominka, tylko dyfuzor, bo ten kominek to, to, to jednak są te takie odświeczki, prawda, jakieś takie spalinki, a tutaj właśnie dyfuzor jest jest czysty i, i można tam jakieś wrzucić jeszcze, dolać olejki eteryczne, właśnie z jakąś taką nutą lawendy, która nas uspokoi, czy, czy pomoże nam na lepsze spanie.
No tak, tak.
Będzie odpowiedni taki olejek, czyli, czyli właśnie to, to powietrze jest też takie istotne. I cały czas właśnie kontakt z naturą, na przykład jeśli mamy ten rośliny, rośliny w pomieszczeniu są bardzo istotne, ponieważ one oczyszczają to powietrze z jakichś takich szkodliwych substancji. Mają taką właściwość, nie wszystkie, jest taka lista, którą stworzono właśnie takich roślin, które pochłaniają te związki chemiczne, produkują zresztą też tlen. To chyba, chyba tak mi się wydaje.
No tak, bo rośliny też pomagają utrzymać, jednak, szczególnie jeśli jest ich dużo, to pomagają utrzymać też odpowiedni poziom wilgotności, bo dbają same o siebie po prostu w tym momencie.
Tak, tak, to prawda. Zdecydowanie.
Tu stoi taka właśnie <laughs> skrzydło kwiat.
Tak, to jest właśnie, tak, Sansevieria chyba, skrzydłokwiat, który, tak, który pochłania, pochłania właśnie te, te związki jakieś szkodliwe z powietrza, wyłapuje.
Sansevieria jest. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.